Siemanko, widzowie, dzisiaj w tym nowym odcinku na moim kanale, ale jazda! No cholera jasna, ja gram Simonem Jerry, co się tu odwala, widzowie? Dobra, ja muszę pokonać Simona, jak go pokonam, to dzisiaj nazywać się mistrzem. O, co tu się dzieje? Jasna! Ej! Jaki Jerry jest mocny! Dobra, pusta! Co się stało? Dobra! No nie przegrałem! Co to jest, widzowie? Jakie niespodziewanie! Co tu się odwaliło? Czekajcie, ja muszę szybko zapauzować. Widzowie, jestem, ale jak będziecie słyszeć moje darcie tak głośno i niewyraźnie gadam, to znaczy, że po prostu jestem w szoku, dobra? Co jest? Ja pokonałem Jerry'ego? Co? Co tu się dzieje, widzowie? Widzowie, ale karamba! Ale jazda! Będę sławny chyba! Nie, ja ten film wrzucam od razu na mój kanał. Bez żadnego montażu jak zwykle. O kurde! Łocie pani! Cześć, mi Michał, co się tu dzieje? What? Ale jazda! Ej! Ja kiedyś chciałbym być Simonem i Jerrym. Ło! Cholercia! Ej widzowie, jak niewyraźnie gadam, to przepraszam bardzo. Ale ja jestem w szoku po prostu, że to taka akcja się dzieje. O. O. A jakby się nie wzięli, to ja kupiłem sobie Robuxy, no i mam 30, ale wydałem na apteczkę. He, opłacało się, prawda? No kurde, ale my tak bijemy się ze Simonem. Ja jestem jakiś porosem chyba. O nie, Jerry jest z nami. Z moim minigunem, co się tu odwala? Ludzie! Dobra, na Simona, na Simonka! Dobra, o! Wypadłem, wypadłem, dobra, apteczka, apteczka, apteczka! Apteczka! W ogóle to mnie nie uleczyło! Simon, co ty tu robisz? Uciekajcie! Uciekaj! Uciekaj! Co to było? Co? What? Co? Co to było? Napiszę. Simon to.
Oj, co tu się stało? Cholipka. No. Co tu się stało? Ale jazda, ludzie. To jest taka jazda z nimi. Tung, tung, tung. Z nimi gram. Ha! Co tu się stało? Ja cię kręcę, wykręcę, skręcę. O, cholipka. Co tu się dzieje? To ja nie mogę wytrzymać, co tu się dzieje. Ja w szoku nie wytrzymam, co tu się odwala. Szok. Simon i Jerry, Jerry znaczy się. Co tu się dzieje? Nie, Jerry wyszedł, tak. Jerry wyszedł. Jerry wyszedł i Simon. O, co tu się stało, ludzie? Taka bomba tu była. O cholera. Ja się chyba z tego szoku mi język się plączy. O cholipka ciasna. Co tu się odwala? O, dobra. Dobra, tu dajesz za mną 1 versus 1. Dobra. Ale co tu się stało, widzowie? O. Ale co to było? Co? Co? Jak? Ale farciarz. Co? O cholery, kup. Będę na odcinku kur. Odcinku. <laughs> Co to było? Co? Mam ich znaję. <laughs> Co tu się stało? Coś. O.
Ja muszę kończyć, bo zaraz zemdleję. Ok, ale co to było, widzowie? Ja cię. Ej, dobrze, że ja zacząłem nagrać, bo jak nie, to ja by nikt mi nie uwierzył. Co to się stało? Dobra, ja w szoku się napiję. Napiszę na czacie. Nagrałem Simona i Rego. O, cholipka jasna. O, co to się dzieje? O, no kurde. O cię panie, co to się wydarzyło? Ja cię. A ja chyba będę. Ja nie uwierzę w to. A jak rzucę ten odcinek, to nikt mi chyba nie uwierzy. To nawet było nagrane, to chyba <laughs> aby ktoś mi uwierzył, bo to było mocne. Dobrze, włączyłem nagranie. Ale o, cholipka. To napisał mam ej, co? O. O. Widzowie, tylko jeszcze kilka arenek i muszę kończyć ten odcinek. O, cholipka, chyba jeszcze później się będzie jakiś odcinek, ale postaram się. A, robię taką przerwę od nagrywania. Pokażę wam coś, bo serio dostałem te robuxy i patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ha! Zestaw apteczkowy, to kupiłem i to. Dostał kolejny Robux, to kupię to i to, i to, i to, i to! Ha.
Ej, no, ej, no, nie mało. Tak nie mało, nawet nie mało. Brakuje. Ale dobrze. O, ja chyba o 12 minucie chyba zakończę ten odcinek, bo nie będę jeszcze dłużej nagrywał, albo nie, dobra, ej, wchodzę na inne rivalsy, przepraszam was, dobra, jednak nie, dobra, ale o, co się wydarzyło? Dobra, dobra, kolejny Simon, co? Chyba nie ma już ma dwóch Simonów. Napiję się znowu tego mojego picia. Dobra, musiałem się napić tak dużo. No ale mocno było. Dobra. Kurde, nie widział? On mnie widział? Dobra. Snajperka albo Uzika. Uzika biorę. Co tu? Gdzie to strzeliło? Tu się dziad ukrył. O, mam jego dzyndzel. Ha. Dobra, tarczę stawiasz. Klocki stawiaj te. Dobra, ja się zasłaniam. Dobra, ale jazda. W ogóle ktoś tu przyjdzie. Ja muszę ich zwabić. Dobra, idę tam.
No. Co, da się nie chronić przed RPG? O cholipko, jak to jest proste. Dobra, ja biorę to samo. Tarczę i to. Dobra. Zasłaniam się. Nie? Nie może tutaj pułapki. Dobra. Tak, ale jazda! O, jestem taki szybki i zwinny. I prawie mam tego samego zasłonka. Kurde! Co tam się dzieje? No? Dobra, mam się. O, cholipka, ale poszło. Ale walnąłem go. Dobra, jesteśmy kozikiem. Co to było? Ale wygrana prosta. O, 3%, dzięki. Sprawdzę bronię. Niestety. Ile jeszcze? Miałem nie sprawdzić. Kurde, ile? Przesada trochę. Ale dobra. Teraz się lecimy kupić. Dobra. Dawajcie tutaj. Widzę się piup. A na tej mapie dawajcie, na tą. Nie.
Kurde, docki. O, cholipka. Dobra, uzik, tarcza i to, bo zawsze biorę te. Pan nimi. Słabo, że pójdzie na pro. Ale jeden to trudny będzie. Trudny będzie. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Ha! Nie mają snajper. O nie, jeden lepszy, ten lepszy ma snajper. No chwilę! I strzelam. <laughs> Jest jeden. Halo? Tak! Ale pros! Ale pro mi idzie. Oni są nubkami trochę. No, ja jestem taki pros. Zamknij, idziemy. Na czerwone. Ja się... O nie. Dobra, apteczka i się leczę. O cholipka jasna! Co to było? Muszę się zmienić nagranie. A. Tutaj, tu, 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 tu. This me? Co? Jak? Ale że co? Kurde, nie wiem, nie wiem. Bardziej się muszę postarać. Dobra. Biegnę. Tam. No i nie są. Strzelają. Ale gdzie? Halo? Kiedy? Halo? Kurde. O, widziałem go, widziałem ją. Widzę ją, widzę ją. O, nie, nie, miałem serce. I spadła. Nie. O.
O ty! A nie, nie, ja do nich szarżuję w końcu. W dupie mam to. I do nich szarżuję. O! Gówno jednego tu panda łysego! Kurczę, no jeden. Dobra. No co? Miał mniej ode mnie. Ale się wkurzyłem. Ha. Ha. Widzowie, pamiętacie te czasy ze starego odcinka? Ha. Pamiętam z pierwszego odcinka. Te czasy już kilka tygodni temu tu nagrywałem. O, ale się wychyla, ale się wychyla. To! Ale nie, oni są oszustami. Nie, tu mi nie strzelił nawet w głowę, nie namierzył mi nawet w głowę. Oszuści. Pusik po cichutku robię przesrane. Siema, mordo, jak tam mija dzień? Ha! Znalazłam, jak to nie znalazłam. Nie uciekniesz mi. No i leży lamus. Come on, boy, let's do this.
Walka na ziemi. A. Co? Niemożliwe, nie! On ma jakieś jeszcze cheaty. Ja wydałem moje robuxy na marne. Nie, ja chyba... Nie, ja więcej potrzebuję. Nie, jak dostanę Robux... O chuj. O chuj. Nie, no co to było? Łoście, panie. Dobra. O, nie z tym typkiem. To... A dobra, to, dobra. Jak to budowa? Potrzebna moja snajperka. Uzi, jak najsłabsza. I apteczka. Apteczka jest duża. O kurde, nie mamy wieży. O. Mieliście, że to mnie jakoś... O kurde, molotow! Nie wiem, to w ogóle istnieje. Łatwo, łatwo. Co mówisz? Dobrze, że nagrałem tylko snajperka. O, ale trafiłem, nie, oni nie mają szans. Nie, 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 nie. Ty masz cheaty. On ma serio cheaty, bo się nazywa 999. Ten, kto ma numer 999, to ma cheaty. Tak sobie myślę. O shit! O shit, co to było? Co to było? O shit. Tak, dobrze. Co? No nie, bo tak dobrze, aż nie weszłem na tą wieżę. Kurde. Kurde, muszę wejść. Dobra. Dobra, turbiny! Odpalamy turbiny! O shit. Ale mi laguje, co tu się stało? A, no to! Nie! No nie! No jeszcze ty spadłeś. Serio? Serio? <laughs> Tak, mamy farta, mamy farta.
No pójdą. Co? No, serio? Serio spadłem. No, co to on zrobił? Jakie ma cheaty? What? Co to zrobił? Co on zrobił? O, cholipka zrobił. Oho. Widzowie, przepraszam, że się nie przywitałem, bo ja chciałem sobie nagrać ten moment z Simonem i Jerem. Ale trudno. Nie przywitałem cię, ale przynajmniej nagrałem to. Pamiętacie, że nie nagrałem już od tygodnia jeden dzień. Pamiętacie? Nie, nie! Co to było? Oszuści. Apteczkę, regeneracja. Regeneracja. O! Dobra, ale dobra, ale dobrze. Dobra. Kolana zaczęła pukać! No. I poszło po gównowemu! Ja pierdzielę! Kula, kula, uszu. Co to było? Co? Jak? Co to było? Widzowie, co to było? Jakie mam laga? Dobra. Widzowie, to było na tyle dzisiejszego odcinka. Obiecuję, że jeszcze dzisiaj będzie odcinek, ale na razie!